Pozwólcie, że również dzisiaj pozdrowimy się tym pozdrowieniem, które mieli pierwsi chrześcijanie. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. To była próba, a teraz jeżeli się cieszycie z tego, to powiedzcie to głośno. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja. Moi drodzy, Kościół daje nam wielką łaskę, że możemy przez oktawę, przez 8 dni radować się tym Jego zmartwychwstaniem. I właśnie dzisiaj, poniedziałek w oktawie Wielkanocy, kiedy pragniemy błogosławić Pana za Jego zmartwychwstanie. I usłyszeliśmy bardzo ciekawą Ewangelię. Zobaczcie, jest powiedziane, jak usłyszeliśmy, prawda, że żołnierze dostali pieniądze i mają rozgłaszać, mówiąc, że grób jest pusty, tak. No, uczniowie w nocy przyszli, zabrali Pana i dlatego grób jest pusty. Ja pamiętam takie wydarzenie, będąc w Ziemi Świętej, jest bazylika Grobu Pańskiego przepiękna i właśnie w tej bazylice jest taka mała kapliczka właśnie grobu Pańskiego, tego miejsca, gdzie Jezus był złożony i nad tym jest wybudowana wielka bazylika starożytna. I to jest miejsce, które jest miejscem kultów, oczywiście dla nas chrześcijan zrozumiałe, ale też muzułmanie uznają Jezusa nie za Zbawiciela, ale za proroka. Czyli dla muzułmanów Jezus też jest kimś szczególnym. Nie tak jak dla nas, jedynym Zbawicielem, ale kimś szczególnym. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ właśnie do Bazyliki Grobu Pańskiego przychodzą nie tylko chrześcijanie. Czasami się zdarzają też turyści, którzy zwiedzają Izrael, Jerozolimę, prawda? I teraz widzą, że wszyscy mówią, a musisz iść jeszcze tam, bo czytają, że jest takie ważne miejsce w Jerozolimie, bazylika. No i przychodzą i była taka sytuacja właśnie, że pewna osoba, kobieta, która nie była chrześcijanką, właśnie przyszła, no i patrzy, tak jak my możemy zwiedzać przecież inne miejsca kultu innych religii, też z ciekawości, prawda, że na przykład jak wyglądają świątynie w innych religiach, może być też ciekawe z punktu widzenia intelektualnego. No i ona właśnie wchodzi do tego kościoła, Bazyliki Grobu Pańskiego, no i widzi, że na środku jest jakiś taki, jakieś coś małego, prawda, mała budowla, no i tam jest wielka kolejka. <laughs> Jest wielka kolejka, żeby tam, bo to jest, żebyście tak wiedzieli właśnie, mniej więcej to jest 3-4 metry, ma ta kaplica grobu A samo miejsce grobu, no to jest właśnie 2 na 2. To jest tylko takie pomieszczenie, malutkie drzwi, można wejść na chwilę, no i ponieważ jest długa kolejka, mówiąc krótko, masz te swoje 15 sekund, żeby się pomodlić w tym miejscu, no i trzeba wychodzić, <laughs> bo i tak ludzie stoją 2-3 godziny, żeby móc wejść, więc wiadomo, że następni też czekają. W związku z tym to jest chwila. No i ale widzi, że ludzie stoją, długa kolejka, no i oni stoją i czekają. Stoją i czekają. I ona, no taka zadziwiona, nie wiedząc, co jest, podchodzi do jednej osób stojącej w kolejce i pyta: przepraszam bardzo, co tam jest? No i otrzyma odpowiedź: tam nie ma nic. Aha. No i to po co wy tam idziecie? No właśnie, żeby zobaczyć, że tam nic nie ma. Rozumiecie? Ale paradoks polega na tym, że pusty grób nie jest żadnym dowodem na to, że Jezus zmartwychwstał. Bo mogli przyjść uczniowie, wykraść go w nocy, prawda? Bo mieli taki pomysł, uczniowie mieli taki pomysł na Kościół, ale szczególnie święty Piotr. Myślałem, ja miałem być papieżem, a zabili mi Jezusa, teraz stworzymy sobie, no ja chcę być papieżem dalej, <laughs> chcę głosić Ewangelię o Jezusie, chcę zostać zamordowany za Niego, ukrzyżowany, prawda? Teraz Jezus nie zmartwychwstał, nie szkodzi, wymyślimy sobie pewną bajkę, żeby to wszystko działało. Dlaczego ja tak mówię to z takim sarkazmem? Bo tak się mówi też dzisiaj. <laughs> Wiecie, bo my księża, prawda? Prezbiterzy nie mamy co robić, a musimy się z czegoś utrzymywać, no tośmy sobie wymyślili bajkę, żebyśmy mieli robotę. <laughs> Rozumiecie, no nie mam innej, nie potrafię inaczej pracować, no, tylko spowiadam i głoszę słowo, no więc żebym miał z czego żyć, to muszę coś wymyślić, żebyście wy tu chcieli przychodzić, my wam opowiadamy takie bajki, ale to nie jest prawda. No, tak mówią ludzie. I o co chodzi właśnie, że pusty grób wcale nie jest dowodem. No bo właśnie, można było wykraść, można 100 tysięcy rzeczy zrobić. Że pusty grób nie jest dowodem. Co będzie dowodem? Dowodem będzie, jak ktoś ci będzie opowiadał o zmartwychwstaniu, nie wiem, święty Piotr przyjdzie do ciebie, wiesz co? Ja tam Jezus zmartwychwstał. No ale ty wtedy przeciwko świadectwu świętego Piotra możesz postawić świadectwo żołnierza. Słyszeliśmy, dostali pieniądze i mieli rozpowiadać. Idźcie i mówcie. To nie tylko święty Piotr mówi o Jezusie. Żołnierze też mówią o Jezusie. Trochę inaczej, ale mówią o Jezusie. No i teraz, jeżeli ty nie masz doświadczenia Jezusa, no to staje wobec ciebie dwóch świadków. Mają różne zeznania. No i komu wierzyć? Komu wierzyć? I jeżeli nasza wiara opiera się na świadectwie innych, No to wtedy nie jest wiarą, bo właśnie jest wtedy tym, co jest. I to nie jest zarzut, to nie jest zarzut. Ale jeżeli dzisiaj w naszej parafii chodzi 15% ludzi do kościoła, to właśnie dlatego, to mówię, ale to nie bierzmy tego jako zarzut. To właśnie dlatego, że oni nie spotkali w swoim życiu Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. No bo jakby spotkali, to by tak nie, to życie człowieka, który spotka Jezusa zmartwychwstałego, wygląda inaczej. Jak wygląda? No możemy o tym mówić, czytając Dzieje Apostolskie, ale to by było niedobrze, <laughs> gdyby tak było. Ja muszę wam powiedzieć, że jestem dopiero trzeci rok jestem w tej parafii, ale jestem naprawdę dotknięty tym, że widzę w tej parafii ludzi, którzy spotkali Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. To są rodziny, które otwierają się na życie, przyjmują kolejne dzieci. W Polsce przy takim zabezpieczeniu ekonomicznym <laughs> nie utrzymasz dużej rodziny. <laughs> Musisz być milionerem albo mieć wiarę. To są rodziny, małżeństwa. Na przykład w naszej parafii dużo się dzieje. My staramy się dużo <laughs> pracować jako bracia, ale to <laughs> nie daje rady. W tej parafii jest cały sztab ludzi świeckich, mających swoje rodziny, dzieci, którzy przekazują wiarę tej młodzieży, dorosłym tutaj. Prowadzą grupy do bierzmowania, do pierwszej komunii świętej, kursy alfa, prowadzą katechezy dla dorosłych. Czyli tak, mają swoją rodzinę, pracuje cały dzień, ma swoje obowiązki, a jeszcze wieczorem przychodzi za darmo, bo żadnych pieniędzy za to nie dostaje i poświęca czas, <laughs> żeby mówić drugiemu o Jezusie. Przecież on jest zmęczony. Ma też swoją rodzinę, ma też swoje obowiązki. Rozumiesz? A oni przychodzą i są zadowoleni. <laughs> I mówią, dziękujemy Ci Boże, że my możemy oddawać życie dla Ciebie. I dzielić się tą wiarą, którą od Ciebie otrzymaliśmy, bo jest życie wieczne. Ty naprawdę zmartwychwstałeś. I właśnie, bo ja widzę tutaj w tej parafii właśnie ludzi, którzy spotkali Jezusa Chrystusa. Dlaczego? Bo wiecie, entuzjazm można mieć na pewien czas, ale on się potem kończy. Jak człowiek ma dobre chęci, to też jest na pewien czas, a one się potem kończą. Poza tym przychodzą też Takie trudne wydarzenia, na przykład jeżeli ktoś właśnie jest wolontariuszem, wiecie, tutaj u nas ewangelizuje, pracuje, stara się, oddaje życie, to nie jest tak, że właśnie zawsze dostanie bukiet kwiatów, wdzięczność. To nawet z naszej strony, czasami kapucynów, my też coś zawalimy, miał przyjść, miał być salki otwarte, salki są zamknięte, nie może wejść, bo nagle zmieniliśmy zamek, a zapomnieliśmy mu powiedzieć i dać klucz. Rozumiecie? To nie jest tak, że ten, który się poświęca, zawsze dostanie tutaj na ziemi. Właśnie nie dostanie. <laughs> Na tym to polega. Nie masz zawsze wdzięczności. A jak macie rodziny, to wiecie. Oddajecie życie dla waszych dzieci, a potem jest taki nastolatek i słuchasz w domu, jak to, co on myśli, jak ty go kochasz. A ty jesteś matką i sobie myślisz, Boże drogi, o mało nie umarłam w ciąży. Nie mogłam żadnych leków brać w ciąży. Pół ciąży przeleżałam w łóżku, wymiotowałam, cierpiałam jak pies. Potem zagrożenie życia przy porodzie. Później 1,5 roku nieprzespane. No ten dzieciak się zawsze darł w nocy. Umierałaś ze zmęczenia. Kochasz to dziecko nad życie, a ten ma naście lat i pyskówka <laughs> do mamy albo do taty. No tak jest. I to samo jest w ewangelizacji. To nie jest tak, że ktoś oddaje życie dla ewangelizacji, go w rękę pocałują, a kiedy jesteś kochany. <laughs> Nie. Tak nie jest. Uczniowie Jezusa Chrystusa dzielą los Jezusa Chrystusa. Czyli też muszą być odrzuceni. I też muszą być odrzuceni. Znaczy, nie to, żebyśmy my się starali jako <laughs> kapucyni, żeby ci, którzy to posługują, doświadczali trudności, ale takie jest życie też. Po prostu niechcący czasami komuś. Po prostu robi się przykrość, nie okaże się wdzięczności. No też jesteśmy tylko ludźmi. Nie usprawiedliwiam naszych grzechów. Ale tak jest. I teraz właśnie, jeżeli to jest tylko ludzkie, to w pewnym momencie się to wypala. Wypala. A jeżeli to jest od Boga, to ty widzisz właśnie, że ktoś upokorzenie przeżył, trudność i on znowu przychodzi. <laughs> Myślisz sobie, to skąd ty to masz? <laughs> Skąd ty to masz, prawda? No i właśnie jest tylko jedna odpowiedź. Od Boga. Ta miłość może być tylko od Boga. Tak samo w małżeństwie. Prawda? Jeżeli jest zawsze na początku to zakochanie, daj Boże, <laughs> miłość, takie zafascynowanie. Ale potem przychodzą lata, kolejne lata i jeżeli Bóg w to nie wejdzie, jeżeli małżonkowie nie otworzą się na dar miłości Boga, co to znaczy? Dar miłości darmowej, że ty mnie krzywdzisz, a ja ci przebaczam. I to wtedy takie małżeństwo może być naprawdę pięknym małżeństwem. A jeżeli, to znowu nie jest zarzut, jeżeli małżonkowie się na ten dar nie otworzą, to mogą żyć razem dalej, prawda? Dalej mieszkają w jednym domu, nie rozejdą się. Ale ty widzisz, że tam nie ma miłości. A to nie zarzut właśnie, bo ludzkie siły się kończą.
Ludzkie siły się kończą. I jeżeli się nie otrzyma Ducha Świętego, jeżeli nie ma spotkania z Jezusem zmartwychwstałym, to ja nie jestem w stanie kochać osoby, która mnie od 20 lat rani. Małżonkowie, ponieważ są blisko, my też we wspólnocie, jak jesteśmy blisko, to się ranimy. Też przez różnice charakterów, temperamentów, ale nie celowo, po prostu jesteśmy inni. I właśnie jeżeli nie ma w tym Boga, to jest niemożliwe kochać drugiego, oddawać życia. I dlatego właśnie to, co jest zaproszeniem dla nas wszystkich w Kościele, właśnie to nie traktujcie tego jako zarzut, ale jeżeli ty nie masz doświadczenia Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, nie właśnie, że słyszałeś, no, tam ktoś mówił, tam ktoś powiedział, no bo właśnie mówię, można postawić Piotra albo żołnierzy. Mamy różne świadectwa. I teraz rodzi się pytanie, a komu wierzyć? Komu wierzyć? Z jakiej racji masz wierzyć Piotrowi? <laughs> Co? Bardziej wykształcony? Może to nie wiem. No. I teraz właśnie to wołaj do Boga. Daj mi to doświadczenie Ciebie zmartwychwstałego. Żebym... I potem patrz na swoje życie, czy przychodzą konkretne fakty, że Twoje życie się zmienia, ale właśnie nie dzięki Twoim staraniom, zaciśniętym pięściom, zębom, prawda? Bo to można też, nie wiem, na zasadzie dobrego wychowania, ty mi coś brzydkiego mówisz, ja się zagotuję, ale ci nie odpowiem. Nie odpowiem ci, prawda, bo jestem dobrze wychowany. A to nie o to chodzi w chrześcijaństwie, żeby być dobrze wychowanym. Tylko w chrześcijaństwie chodzi o serce. Czyli że Pan Bóg w pewnym momencie zmienia serce, daje inne serce, które potrafi kochać. I z reguły my to czujemy, że nagle ty widzisz, że masz miłość do człowieka, którego dawniej nienawidziłeś. I wiesz, że to nie jest z ciebie. I z reguły potrzebujemy, to jest ciekawe, że z reguły potrzebujemy wielu lat takich doświadczeń, że właśnie widzimy, że jest pewna niemożność. I nie przeskoczysz, ale nie to, że nie chcesz, a to jest naprawdę niemożliwe kochać drugiego, który zabiera ci życie. Dlatego przychodzi ta dobra nowina. Jezus Chrystus naprawdę zmartwychwstał. I życzę wam, żebyście mogli tego doświadczyć. Dlaczego to jest też takie ważne? Znaczy najpierw to jest ważne dla nas, żebyśmy mogli zacząć żyć nowym życiem. Ale potem jest też pewna misja. I myśmy słyszeli, apostołowie idą i głoszą również w Pile. Tutaj będziemy przez 3 niedziele na placu Świętego Maja, w niedzielę o 16:00. Głosić Chrystusa na placach. Dlaczego? Żeby też mówić nie tylko w Kościele, ale na zewnątrz właśnie, że Bóg jest. Bo my mamy misję. Wy macie misję. Pokazać Chrystusa zmartwychwstałego w waszych rodzinach, tam w pracy, tam gdzie Pan Bóg nas stawia, prawda? Że mamy misję, żeby pokazać właśnie, żeby ludzie mogli zobaczyć, powiedzieć, ty jesteś jakiś inny człowiek. Jesteś inny człowiek.
Skąd to masz? A ty wtedy możesz powiedzieć szczerze, to nie jest ode mnie. <laughs> Czyli nie dostaniesz za to nagrody, ty. Ale chcesz powiedzieć, to dostałem od Jezusa. I tego wam życzę. Ducha Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, który niech objawia się w naszym życiu. Proszę Cię, Duchu Święty, abyś dotykał naszych serc teraz, abyś otwierał nas na Twoje działanie, abyśmy chcieli prawdziwie pozwolić Ci, Boże, żebyś zmieniał nasze życie, aby Twoja potęga mogła zajaśnieć w naszym życiu, abyśmy mogli również wobec tego pokolenia ukazać, że Ty naprawdę żyjesz i królujesz na wieki wieków.